Nanna Sir, bóg Księżyca, nosił u Sumerów imię Nanna lub Suen. Semicka forma jego imienia to Sin. Czczony był na całym starożytnym Wschodzie. Nanna, Sin, odpowiedzialny był za prawe wyroki, ale jego pieczę oddawano również porody ze względu na uosobienie wiecznego życia i odrodzenia, pojawiania się i znikania na niebie. Jako bóstwo nocy zajmował szczególne miejsce w astrologii i astronomii. Różne fazy księżyca umożliwiały przede wszystkim obliczanie długości miesięcy. Wydaje się, że był bóstwem niższej rangi, ale często obecny był w życiu codziennym ludzi. Zachowały się liczne modlitwy do Sina, które przedstawiają go jako bóstwo nadrzędne, najpotężniejszego pana wśród bogów. Według mitologii sumeryjskiej zrodził się z Ninlil, zgwałconej przez boga Enlila. Szczególne związki ojca i syna potwierdzają bezpośrednie relacje pomiędzy ich świątyniami. Sina w mieście Ur i Enlila w Nippur. Sumeryjski poemat liczący ponad trzysta pięćdziesiąt wersów, stworzony prawdopodobnie w okresie panowania trzeciej dynastii z Ur, opowiada szczegółowo o podróży barką boga Nanny ku siedzibie ojca Enlila. Małżonka Nanny nosiła imię Ningal, akadyjskie imię Nikkal, a ich dzieci byli między innymi Inanna, Isztar oraz Utu Szamasz. Głównym miejscem kultu tego boga było miasto Harran, obecnie na terenie Turcji, w którym zbudowano ku czci świątynię El-Halhul, Dom Radości. Miał również sanktuaria w wielu innych miejscowościach: Ur, Borsippie, Uruku, Aszur, Babilonie, Agade, Kalchu i Larisie. Kapłanki boga Sina w Ur wywodziły się z rodziny królewskiej. Najbardziej znaną była Enheduanna, córka Sargona Wielkiego, poetka tworząca w języku sumeryjskim. Na Półwyspie Arabskim jego kult rozkwitł w oazie Tema, szczególnie w okresie dziesięcioletniego pobytu w tym miejscu króla Nabonida, panującego w szóstym wieku przed naszą erą. Władca ten z powodów politycznych dążył do wyniesienia boga Sina na szczyt panteonu, co doprowadziło do buntu kapłanów Babilonii. Cześć oddawana bogu Księżyca na całym starożytnym Wschodzie, zarówno przez ludność osiadłą, jak i nomadów, spowodowała, że jego kult trwał aż po trzysta osiemdziesiąty drugi rok, kiedy to cesarz Teodozjusz nakazał zburzenie świątyni w Harran.